Siemanko, strony ja, Dipel. Dzisiaj pokażę wam 4 najlepsze aplikacje. Jedna, znaczy gry, Jezu, jedna aplikacja fajna. Czwarte miejsce to Komp Pokemona. Tu chodzi, żeby zdobywać Pokemony.
Your skill is totally amazing.
Piszę to. Więc pokażę wam. Chodź, pójdziemy sobie w jaskinię. Więc nie będę, tylko jeden raz zagram to i pokażę wam grę, która ma trzecie miejsce. Pokémon pierwszy złapany. I są jabłka, nie dawajcie się nabrać, jak będą jabłka. Szukam, szukam, szukam. O, jest, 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 jest. Że daje się mi 13 subów. Szkoda, że tyle mało łapek. Wiecie, i więcej odcinków, to dajcie 15 łapek w górę, że będziecie chcieć kolejne filmiki, takie z gier. O, ostatnie. A, jedną sekundę mniej. No, zdobyłem Pokemony.
Nice work, camper. That's a great accomplishment.
No.
Your skill is totally amazing.
Teraz pójdę do trzeciego miejsca. Trzecie miejsce to Ten Run 2. W tej grze chodzi, że się ucieka przed jakąś bestią i trzeba uważać, żeby się nie... Wiecie, żeby nie przegrać. Jest podobna do jakiejś gry ciekawej. Tam było. No, włącza się. Pokażę wam tutaj. Są kryształy i dalej. Menu, a grałem przedtem jako dziewczyna, więc teraz wybiorę chłopaka. No. No już. Gramy. Goni nas bestia, nie wiem, co to było. Hop. Tak się skręca. Tak się skacze. I telefonem się steruje. W jaką stronę? A. Hop. Hop. Hop.
Hop. O, i powiem wam o konkursie. To zrobić taki poradnik, jak zrobić fajnego skina Deepera, czy pixel gum 3D. To będzie mógł ze mną nagrywać. I będzie tak fajnie, razem ze mną będzie mógł nagrywać mój fan, tylko nie w Minecrafta, bo Minecraft ciągle jest jakiś zatrzymany i nie mogę pobrać na Aptoida. Albo jeszcze zróbcie komentarz. No nie! Przepiłem się od tego gadania. Jeszcze raz tam pogram. Tak mnie skręciła ta gra. Bo to jest jeden raz i potem przyjdziemy do drugiego miejsca. To skaczę, hops, skręcam, skaczę. Robię się telefonem, tak? Jak teraz. Tak, żeby skręcić taki wielki skręt, to się dużo patrzę.
Mama, koteczek.
O, no nie! Oj, o tutaj jeszcze nie byłem. Ale fajna nawet. Wow. Ui. Wow.
Ładną stronę.
Ui. Szkoda, że tylko tak wolno.
Będziesz na moich urodzinkach.
A, o, ale fajne. Ui, ui.
Zobaczaj.
Skacze się tu? Nie. No szkoda. Ui.
I nie muszę A mogę nadmucha?
Oh my god. No nie.
Nie dzisiaj? Dobrze.
Drugie miejsce. Jetpack Holiday. Sorry, że słyszeliście moją mamę i siostrę. To więc moja siostra mi ciągle przeszkadza w nagrywaniu, wiecie. Jak to neighbor. Ja muszę to szybciej się ładuje. Sorry, że tak ruszam, ale co mam robić? No. Chciałem ją dać na pierwsze miejsce, ale myślałem, że to drugie. No, nie będzie już wcale. Dobra, wchodzimy do gry. To chodzi, że się lata. I tak można zabijać. I są takie fajne sprzęty. Fajna muzyczka, O, tylko. Więc, o, jest, jest. Tutaj czasami są takie fajne. Najlepsze broń jest taki wielki. I to też jest fajne. Zobaczymy, czy można coś. Nie. Nie, nie udało mi się. No, wow! Czuję, że czasami ciągle przeszkadza nagrywać gry. Ale nie wytrzymam tego. No nie! Wow! Ale na szczęście przeżyłem. Kolejne, co to będzie? A. Ale tańczy. Nie! Ale fajnie. Tam nawet woda, bąbelki są. To fajna mapka też jest. Wow, no nie. To nie będziemy oglądać jakieś reklamy. Masowanie. Wow. Dobrze mi idzie. 4 razy. Tak! Jaka bomba. Kolejne co? No nie. Już. Kasa jest. Ostatni raz. Uhu, jeszcze. Ale ja idę na farcie. No nie. No nie. O, gwiazdę zdobyłem. Kolejny. Jest. Dałem czas na drugą grę. Ta gra to jest Pixel Gun 3D. Dałem na pierwsze miejsce, bo jest najbardziej ciekawą moją grą. To nie do mnie, to do kogoś innego. Jestem Ferio. Pamiętajcie, jak będziecie chcieli więcej odcinków, to ma być pod tym filmikiem 15 łapek w górę.
I niech ktoś zrobi dwa poradniki, ja zrobię skina na Pixel Gun 3D, to jest konkurs, a drugie to jak zrobić, żeby Minecraft był naprawiony, żeby nie był zepsuty, nie był zatrzymany i tak jakoś tam. Zrobię krótkie cięcie i włączę, jak będzie już koniec tego ładowania.